Witam wszystkich. Tematem dzisiejszego spotkania, naszego wideo będzie skąpstwo wewnętrzne, czyli przyczyna, jaką jest skąpstwo wewnętrzne. Na zewnątrz tej przyczyny my widzimy biedę, biedę materialną, biedę i to czasami wielką biedę. Miałem taką konsultację, to jeszcze będąc w Polsce, miałem y, online y, z takim panem, który miał problemy finansowe, cały czas problemy z firmą, cały czas, on prowadził własną działalność, ale zawsze jakieś problemy, zawsze brak pieniędzy, cały czas się borykał. A facet, który jak się z nim chwilę porozmawiało, to było widać, że on powinien mieć pieniądze. Że facet trzeźwo myślący, pojęcie o świecie, taki, który umie zarobić, a jednak brak pieniędzy. Dlaczego? Miałem taki przypadek, że ja już tam dokładnie nie będę, nie pamiętam tych, tej sytuacji, to znaczy dokładnie w szczegółach. Nie będę opisywał dokładnie w szczegółach z tego względu, że ja bardzo szybko zapominam. Po konsultacji, ja po miesiącu, po dwóch, to już staram się, to mi ucieka, ulatuje, gdyż to jest nieważne. Bo ja nie potrzebuję zapamiętywać, jak ta konsultacja była, o czym to było, jakie ten człowiek miał problemy. To jest mi do niczego niepotrzebne. Ja jestem tylko po to, żebym reagował na, na informacje, szukał przyczyny, a nie po to, żeby zbierał te informacje. Nie widzę takiej potrzeby. Przyczyną u niego było tak zwane skąpstwo wewnętrzne. Objawia się to w ten sposób, że na przykład kupujemy samochód, prawda? Kupujemy samochód i od kogoś tam na giełdzie na przykład przyjeżdżamy do domu, po kilku dniach przychodzi do nas policja, chce sprawdzić numery silnika, ten numer chyba V P N, czy jakoś tak się nazywa. Sprawdzają, proszę pana, samochód kradziony, mamy go na liście. I samochód ci zabierają. Przykład taki.
Co ty robisz? No oczywiście starasz się odzyskać te pieniądze. Czyli to powinna policja dalej szukać, prawda? Jeżeli policja znajdzie tego, który ci to sprzedał, teoretycznie masz szansę. W praktyce to jest najczęściej rzadko, no bo ciężko z takiego faceta wyrwać pieniądze, już on idzie do więzienia siedzieć. Z czego on spłaci? Jeżeli to, że zwraca się do policji o pomoc, policja szuka w znalezieniu złodzieja, to wszystko jest okej. Policja jest od tego, policja szuka. Jeżeli ty do tego nienawidzisz tego złodzieja, masz olbrzymią złość do niego, że on cię okradł, to już ty masz problem. Co innego poziom zewnętrzny. Nie dać się oszukać, gdyż złodziej musi ponieść konsekwencje, a co innego nienawidzieć go. Co innego jest e, nie pozwalać na, e, na przestępstwo, a co innego nienawidzieć przestępcę. To jest też człowiek, który błądzi. Możesz nie akceptować przestępstwa, ale nie przestępcy. To jest duża różnica. No i w przypadku tego człowieka, który się do mnie zgłosił z tym, to on, on też został oszukany. Bardzo walczył o zwrot tych pieniędzy, o wszystko robił na własną rękę, żeby odzyskać je i nie mógł się pogodzić ze stratą. To było jedno z oszustw. Później i on tego egzaminu nie zdał. Bo jeżeli nie możemy odzyskać pieniędzy, gdyż policja nie znalazła złodzieja lub na przykład jest niemożliwe do ściągnięcia, to znaczy, że to jest nauczka dla nas. To jest lekcja z góry. Jak my przejdziemy to stratę? Czy jesteśmy w stanie stracić? Jeżeli nie jesteśmy w stanie straty tej przyjąć jako odgórne oczyszczenie, no to mamy problem, nie zdaliśmy egzaminu. Czyli musimy być dalej oczyszczani, czyli musimy mieć następną stratę. No i mało tego, my natychmiast się blokujemy nad przyjściem czegoś nowego, czyli w zamian innych pieniędzy, innej materii. Natychmiast mamy blokadę, bo my nie potrafimy stracić. W nas jest agresja, złość, my jesteśmy niebezpieczni.
Jest taka postępująca wtedy bieda. Blokada na, na otrzymywanie i agresja za każdym razem, jak tracimy. Ta, te tracenie to jest zawsze oczyszczenie. To jest taki egzamin, lekcja. Czy możesz otrzymać, czy nie? No i u tego człowieka było tak, on tych lekcji miał dosyć dużo, gdyż za każdym razem nie umiał stracić. Ja sobie przypominam, mam, miałem taką konsultację u takiej pani. Ja ten przykład chciałem podać i pewnie jeszcze przypomnę o tym przy nagraniu na Feng Shui, gdyż następne nagranie o Feng Shui chciałem rozpocząć od akwarium. Do czego może się przydać akwarium jeszcze? Opowiem Wam taką sytuację. Miałem też taką konsultację, zwróciła się do mnie pani, która miała firmę. Nie taka wielka, no tam zatrudnionych miała kilkanaście osób. Firma produkcyjna. No i ta firma bankrutowała. Trochę to było dziwne, że ona bankrutowała. Tam było trzech wspólników, mieli własny obiekt, własny budynek, ale firma bankrutowała. Gdy przyszedłem, to było lata temu, to było, ja wiem, ze dwadzieścia lat temu, minimum, no może mniej trochę, no gdzieś tak z osiemnaście lat temu, dziewiętnaście, coś takiego. Coś takiego. No i gdy poszedłem do tej firmy, zobaczyłem, no bardzo szybko rozgryzłem, mówię, że tutaj, jeżeli pani ma tych dwóch wspólników, to ci wspólnicy pani okradają, oszukują. Nie, to niemożliwe, mówię. Ona taka typ kobiety, yy, która wszystkim chce pomagać. Bizneswoman, zaznaczam, biznesmenka i to dobra, ale serce, z bardzo otwartym sercem i pomagać. Mówi, nie, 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 to niemożliwe. Nie mogłem jej przekonać, bo ja przyczyny wiedziałem, bardzo szybko rozpoznałem, że przyczyna to jest tym, że ją wspólnicy oszukujemy. No dobrze. Jeżeli pani nie chce tak zrozumieć, to przyjdziemy inaczej. Ja mówię, czy możemy kupić akwarium i postawić w firmie? A, oczywiście. A co, do czego to się przyda? No do tego, że pani zobaczy, co się naprawdę dzieje w firmie. Chcę pani nauczyć sposobu zarządzania firmą, nie będąc w firmie. Po prostu przychodzi się raz na dwa, trzy dni lub raz na tydzień i się obserwuje akwarium i pani wie, co się w firmie dzieje. No i on to zainteresowało. No bo faktycznie, prawda, że jest ciekawy y, przykład, jak można firmę zarządzać? No i mówię tak, no dobrze.
Kupimy akwarium, kupimy rybki, każdą rybkę nadamy jej imię. No i ta rybka to będzie pani, ta rybka to będzie jeden wspólnik, drugi wspólnik, księgowa, no i tam pracownicy, ci, którzy, oprócz tych pracowników produkcyjnych, którzy nie byli tutaj w tym momencie ważni do naszych rozważań. No i kupiliśmy akwarium, wodę, rybki, znaczy ta pani kupiła. No i rybki wpuszczone, tutaj fajnie, wszystko ładnie, pięknie. Następnego dnia dzwoni do mnie. Panie Józefie, tylko dwie rybki przeżyły. Hmm, tak? A jakie to rybki? No które to? No tych dwóch moich wspólników. Wszystkie wycięły. Ja mówię, czy pani widzi, kto w tej firmie bruździ? Kto tu jest rekinem? Kto tutaj chce zniszczyć tę firmę? Kto sieje nienawiścią, agresją i złością? No tak, ale wie pan, jeden to ma, jeden z tych wspólników, on ma y, kalekie dziecko, y, tu trzeba jemu pomóc, to to, takie rozumowanie. Ja swoją rolę jako konsultanta Feng Shui uważam za skończoną. Gdyż jak na pytania, które ona y, zapytała mi, zadała mi o przyczynę jej problemów finansowych tej firmy, ja jej odpowiedziałem, jakie są przyczyny. No a dalej to już nie moja rola. Jeżeli ktoś mnie pyta dalej, jakie zalecenia, mówię zalecenia. Ale jeżeli ktoś nie chce tego przyjąć, to uważam, że jest koniec, do widzenia. W tamtym momencie uważałem, że ona błąd robi. Patrzyłem to z punktu widzenia Feng Shui, czyli z punktu widzenia energii. W tej chwili, już po czasie, bo później się z nią spotykałem już jeszcze nie raz na różnych konsultacjach, gdyż korzystała z moich usług w różnych, z innymi firmami jeszcze, bo to nie była jej jedyna firma. I uważałem, że ona robi błąd. Wtedy, w tamtym momencie. Teraz uważam, że ona zrobiła bardzo dobre posunięcie. Ona świadomie, świadomie przechodziła przez stratę, wybaczała oszustowi i kwestia była krótkiego czasu, ona znowu, bo tam za to inne biznesy jej poszły w górę. Ona tutaj straciła, Ona w końcu tę firmę zamknęła. W końcu zrozumiała, że to ją oszukują, tego. Ona tę firmę zamknęła, próbowała to zrobić w sposób polubowny, ale nie do końca się dało. W każdym bądź razie ona z łatwością zdała egzamin, bez agresji, bez nienawiści do przestępcy, do tego, który ją okradał, tylko starała się go tłumaczyć, dlaczego on tak robi. Starała się zrozumieć. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest najlepsza droga, jeżeli ktoś chce być biznesmenem, chce zarabiać pieniądze i coraz więcej, to najpierw musi się nauczyć tracić. No i w tym momencie, znaczy i, i teraz ja to rozumiem, bo znam te prawa. Znam to prawo, to jest jedno takie podstawowe prawo, które dotyczy wszystkiego, i materii, i miłości. To jest prawo takie, że cokolwiek chcesz otrzymać, to najpierw musisz się nauczyć tego, to stracić. Nie możesz otrzymać więcej, niż jesteś w stanie znieść straty. Jeżeli nie potrafisz znieść straty, to nie możesz otrzymać. Gdyż twoja agresja będzie zabijała, będzie coraz większa i większa. Wyobraź sobie, że jak ty na przykład nie potrafisz stracić tysiąca złotych i pałasz nienawiścią do złodzieja, byś go ukarał, jak, to co by się stało, jakbyś stracił milion złotych albo dziesięć milionów? Przecież był, był, był gotów zabić, czy tam była. Dlatego nie, nie możesz dostać. E, jasną panią biznesmen, bizneswoman spotykałem się w różnych jeszcze e, okolicznościach, jeszcze w różnych e, tych mm, związanych z innymi firmami, czyli były różne przyczyny, często gęsto związane z finansami i zawsze podziwiałem w niej umiejętność tracenia. I ta każda konsultacja to było tak, no strata były, sumy stracenia były coraz większe, tylko że później jakoś się tak magicznie odwracało, że te zarobki były wielokrotnie większe niż to, co ona traciła. I ona dalej umie stracić. I ona będzie miała zawsze pieniądze, bo ona umie stracić. Tą przyczyną taką, która blokuje nam tą stratę, jest skąpstwo wewnętrzne, czyli skąpstwo na poziomie duszy.
Żałowanie. Żałowanie czegokolwiek. Żałujesz. Jeżeli coś tracisz, to żałujesz, bo się tak mocno przywiązałeś, że żałujesz. Jeżeli jesteś przywiązany, to musisz to stracić. To nie jest twoje. Tu przyszedłeś na ten świat nagi i nagi wyjdziesz. Tu nie ma nic twojego. Jedyne, co możesz zabrać, to są twoje uczucia, emocje, to, co przeżyłeś, wspomnienia, piękne chwile. A jeżeli nie ma tych pięknych chwil, no to zabierzesz ze sobą tą złość, agresję, nienawiść. Tam, na tamten świat też. I będziesz w tym żył. Jeżeli nie potrafisz kochać. Czy nie lepiej zabrać miłość? Czy nienawiść, agresję? To jest wybór, zawsze należy do nas. Nikt za nas nie wybiera. To nie Bóg zsyła żadne na nas nieszczęścia. Ja to nazywam w cudzysłowie nieszczęścia. To są tylko takie kliknięcia. Ej, ej, obudź się, obudź się. To nie jest twoje. Jeżeli chcesz otrzymywać, to naucz się tracić. Nie żałuj. Nigdy niczego nie żałuj. To jest najlepsza rada, jaką mogę wam dać. Nie żałować kompletnie niczego. Żadnej złotówki. Jeżeli ktoś was zdradzi, trudno. Zachowaj swoją miłość w sobie. Nie patrz na kogoś, tylko patrz na siebie. I co ty robisz? Co ty czujesz? Czy ty potrafisz kochać? Nie oceniaj innego. Patrz na siebie. Zawsze na siebie. Dziękuję bardzo. To jest taki krótki filmik o skąpstwie, ale jakbyście mieli jakieś coś do rozwinięcia tematu, to zapraszam do komentowania i ewentualnie nakręcimy drugą część, czyli tak zwaną dogrywkę. O, ja tutaj już sobie już teraz mam taki do zatrzymania i pozdrawiam wszystkich do następnego razu. Aha, chciałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, że w tej chwili na razie jeszcze cały czas wstrzymuję się z dalszą częścią Feng Shui, gdyż osoba, która mi pomaga, dzięki której w ogóle ten mój kanał wygląda jak wygląda, Maciej, Maciek, w tej chwili jest w miejscu i to dosyć długi czas, że tam jest słaby dostęp internetu i on nie może robić dla mnie tych filmów, czyli ulepszać je, tam wstawiać te wszystkie dźwięki, obrazki, polepszyć dźwięk na przykład.
gdyż on też musi z czegoś żyć. A robiąc cokolwiek dla mnie, on robi to za darmo, za free. On nie dostanie ani jednego centa, chociaż mieszka w Stanach Zjednoczonych, nie dostaje ani jednego centa za to. Więc na razie puszczam sam te krótkie takie filmiki tematyczne, bez jego udziału, aż on będzie wróci do siebie, będzie miał możliwość lepszego internetu i będzie mógł dalej mi pomagać. Także to jest główna przyczyna. Dlatego przepraszam bardzo za słaby dźwięk, ale musimy się jeszcze na razie chwilkę pomęczyć. Może jeszcze coś znajdę, rozwiązanie na to, może jakiś mikrofon, ale do tego mojego aparatu na razie nie ma oprogramowania, żeby mikrofon zewnętrzny można było podłączyć. Także na razie przepraszam bardzo wszystkich za niedogodności. Dziękuję bardzo.